Szczęść Boże! M K T V, jest dzień dwudziestego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Drodzy szanowni widzowie, kilka dni temu miała miejsce emisja programu, w którym występował pan Radosław Patlewicz. Miało to miejsce na kanale Media Narodowe. Ja tam wrzuciłem kilka komentarzy i na moim profilu pojawiły się ciekawe rzeczy. Komentarze od pewnych ludzi. I w sumie nie ma się co dziwić, że nazywamy ich mikrocefalami, no bo poziom tych komentarzy to naprawdę... E, ja myślę, że nazywanie ich mikrocefalami to jest i tak komplement. Ale co ciekawe, pojawił się nawet komentarz z mojego byłego profilu, który teraz podszywa się pode mnie. I najciekawsze jest to, że ten komentarz to właściwie jest najkulturalniejszy. Także nie wiem, może tam też jakieś nawrócenia nastają albo coś. Ale w sumie no dziękuję za, za miłe i niemiłe słowa. Pozdrawiam wszystkich z Panem Bogiem.